Szczęść Boże, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Chciałam się z Wami podzielić tym, jak wielką dla mnie przygodą był właśnie ten tydzień biblijny. Szczerze mówiąc, chyba nie spodziewałam się, że tak bardzo i tak blisko spotkam się z prorokami, a przede wszystkim ze Słowem Pana Boga. Mam nadzieję, że, że ten czas był dla Was dobrym czasem, obfitym czasem, a przede wszystkim czasem, który wzbudził w Waszych sercach miłość do Słowa Bożego, bo właśnie o to chodziło. Chciałabym, myślę, że nie tylko ja, <laughs> sam Pan Bóg na pewno chciałby, żeby ten tydzień biblijny nie trwał tylko przez tydzień, ale przez całe nasze życie w naszym sercu. I do tego zapraszam, do tego zachęcam. Kochani, czytajcie Słowo Boże, nie tylko czytajcie, ale zgłębiajcie. Chciałam też podziękować w tym miejscu siostrze Judycie Baju, która była pomysłodawczynią tego właśnie tematu, żeby właśnie spojrzeć na proroków mniejszych, których może nie do końca znamy. I powiem jeszcze, że tam kilku proroków zostało, więc zachęcam do tego, żeby przeczytać ich księgi.